Ciepłe, słoneczne światło, przenikając przez okno do kuchni, odbijało się od srebrnej powierzchni nowego czajnika elektrycznego i rozrzucało słoneczne refleksy po powierzchni stołu. Staruszka patrzyła na jasne błyski i zamyślona uśmiechała się. Mamo, ty jeszcze nie wypiłaś herbaty? Weszła do kuchni córka i skrzywiła się niezadowolona. Muszę jeszcze zdążyć z Arisią do sklepu. Zbieraj się szybciej. I po czterdziestu minutach Lubow Maksimowna stała w drzwiach innego mieszkania. Miała w rękach płócienną torbę i z poczuciem winy patrzyła na wnuka. Toliku, chodźmy już. Naprawdę nie mamy czasu, niecierpliwie popychała starszą kobietę synowa. Weź tę torbę. Tam jest wszystko, czego jej potrzeba, podała synowi niewielką w kratkę torbę. Synowa zdezorientowana obserwowała, co się dzieje, stojąc w drzwiach kuchni z brudnym talerzem. To było dla niej zupełnym zaskoczeniem. Zresztą jej mąż też miał zrezygnowany wygląd. Matka od tygodnia prosiła go, żeby pomyślał o tym, żeby zabrać babcię do siebie, ale oni jeszcze nie udzielili odpowiedzi. A nie czekając, teściowa postanowiła po prostu postawić ich przed faktem dokonanym. A biedna Lubow Maksimowna wstydliwie przyciskała do siebie swoje dobytki, jakby to ona była winna wszystkim nieszczęściom. Pewnie była gotowa na to, że ją stąd wyrzucą, skoro wiedziała, że Tolik nie wyraził zgody na to, żeby do nich przeprowadziła się. Ale wnuk podtrzymał ją pod ramię i zaprosił do salonu. A matka już żegnała się z nim, kolejny raz tłumacząc, że nie ma czasu. Dla Lubow Maksimowny zaczynało się znowu nowe życie. W ciągu ostatniego roku już po raz trzeci. Zmęczyła się już tym wszystkim. Zdrowie jest słabe. Chciałaby tylko spokoju. Lepiej odejść za mężem. Ale nie pozwalają. Pewnie Bóg chce, żeby jeszcze trochę pożyła. Mąż Lubowi Maksimowny zmarł jedenaście miesięcy temu. Pamięta ten dzień, można powiedzieć, że umarł jej na rękach. Wrócił ze sklepu, potknął się, a potem poczuł się źle. Pomogła mu dojść do kanapy. Wezwała karetkę. Zabrali go. Pilnie zawieźli do szpitala, od razu na oddział intensywnej terapii. Ona nawet nie zdążyła nic zrozumieć. Stała w szpitalu, a obok niej torba z jego rzeczami. Przecież zabierali go w tym, co miał na sobie. Okazało się, że rzeczy jej Iwana już mu się nie przydadzą. Miał siedemdziesiąt sześć lat, a ona była o dwa lata starsza. Nie myślała, że mąż odejdzie przed nią, przecież nie narzekał na zdrowie. To ona męczyła się z żołądkiem, ciśnieniem, bolącymi nogami. A Iwan mówił, że bez niej nie będzie żył, niech tylko nie waży się umrzeć przed nim. I odszedł pierwszy. Może bał się, że żona go zostawi. Zdrowie wdowy jeszcze bardziej się pogorszyło.
Właśnie w szpitalu dostała udaru. Tam też ją zostawili na leczenie. Córka powiedziała, że zabierze ją do siebie. Larisa nie rzuca słów na wiatr, a poza tym jest zdecydowana, wszystko bierze w swoje ręce i sama to rozwiązuje. I w tym przypadku też. Dopóki matka leżała w szpitalu, ona zorganizowała sprzątanie w jej mieszkaniu, zebrała jej rzeczy i przewiozła do siebie. Mieszkanie będziemy sprzedawać. Nie chcę się z nim użerać i wynajmować go, oświadczyła Larisa. Lubow Maksimowna nie stawiała zbyt dużego oporu. Rozumiała, że sama sobie nie poradzi. Jej mieszkanie, chociaż małe, jest stare. Dziadek wiecznie coś w nim robił, a teraz wszystko będzie musiała zrobić sama. A tam ciekną wszystkie krany i wieje z okien, pralka raz działa, raz nie. Trudno bez mężczyzny w domu. Z małą emeryturą nie może sobie pozwolić na wzywanie fachowca za każdym razem. Zresztą, nawet gdyby starsza kobieta próbowała odmówić, i tak nic by nie mogła zrobić, córka już wyrzuciła większość rzeczy i przygotowywała mieszkanie do sprzedaży. Pieniądze akurat się przydadzą. Wnuczka wychodzi za mąż, będzie to dla niej prezent. Bo nie wiedzieli, skąd wziąć pieniądze na wesele. Z babcią się nie konsultowali. Larisa wszystko postanowiła. Od matki wymagana była tylko podpis. Pieniądze córka też sama rozdzieliła. Powiedziała, że matka przecież będzie u nich mieszkać. Więc to jest jak rekompensata. Najbardziej potrzebna jest Orinie. Ona dopiero wyszła za mąż. Nie udało się podzielić pieniędzy porówno między dwoje wnuków, jak prosiła Lubow Maksimowna. Przecież sprzedali mieszkanie za niewielką kwotę. Było w złym stanie i na obrzeżach. U syna też jest młoda rodzina, ale oni już od dwóch lat mieszkają z Olą. I u nich wszystko dobrze. Nie potrzebują pieniędzy. Sami sobie radzą. Tolik musi sam na wszystko zarobić. I matka w ogóle mu nie pomagała. Tylko tanie prezenty na urodziny robiła. Czysto symbolicznie, żeby pokazać, że o nim nie zapomina. Innych świąt nie uznawała na tyle, żeby syna rozpieszczać. Na Nowy Rok wcześniej jakieś drobiazgi dawała. Ale teraz przestała. Przecież jest też jego żona. Czyli trzeba byłoby dawać prezenty dla dwojga. A synową ona nie lubiła. Ola była zbyt uparta, żeby teściowa mogła ją zaakceptować. Była niczym cierń w oku. We wszystkim odnosiła sukcesy. Nawet podziękuj jej, że poślubiła takiego prostego chłopaka jak Tolik. O tym Larisa milczała. Nie dlatego, że syn jest ustatkowany i szczęśliwy i nic jej do tego. Ale ta Ola nie wzbudzała zaufania. Jest zafascynowana swoją karierą, wkrótce może się zadzierać. Chociaż synowa zachowywała się skromnie, teściowa nie wykluczała, że wkrótce wszystko się zmieni.
Wydawałoby się, że powinna się cieszyć z syna. W końcu ma taką dobrą żonę. Ale Larisa miała jeszcze córkę. Z Riszą chciałoby się bardziej się cieszyć. W porównaniu z synową niczego nie osiągnęła w życiu. Ani porządnej pracy, ani przyzwoitego wykształcenia. Chociaż wyszła za mąż. Ale i tu nie ma zbytnio czym się chwalić. Mąż jest równie biedny, bez własnego mieszkania i samochodu. Ale jego Larisa przyjęła z pełnymi honorami, wierzyła, że wybije się w ludzie i zapewni swojej żonie wszystko, czego potrzebuje na najwyższym poziomie. Na tej podstawie matka uważała, że u syna i tak wszystko jest córce bardziej potrzebne. Dlatego też postanowiła, że wszystko, co uzyska ze sprzedaży zniszczonej ruiny, pójdzie do Oreni. Ani syn, ani babcia nie sprzeciwiali się. Po co, skoro matka i tak narzuci swoje autorytatywne zdanie? Ona przecież martwi się o biedną córeczkę. A Risza to jej złoto. Ale Lubow Maksimowna nie z powodu pieniędzy się martwiła. Nie chciała krępować Larysi. Ta mieszkała w dwupokojowym mieszkaniu z córką, a teraz jeszcze zięć do nich się wprowadził. Starsza kobieta czuła się zbędna. Co w gruncie rzeczy tak właśnie było. Tak, sprawiała kłopoty, ponieważ poruszała się powoli. Długo siedziała w toalecie i łazience, ponieważ wszystkie czynności były dla niej trudne. Również nie wszystko jadła. Przecież miała chory żołądek. Jej garnuszki z kaszami denerwowały pozostałych członków rodziny. Jej kefir ciągle znikał. Córka robiła to naleśniki, to pierożki z niego. A jogurtów jej nie kupowali, bo drogie. Lubow Maksimowna spała w jednym pokoju ze swoją córką. A Larisa wiecznie oburzała się, że ta chrapie, sapie, kaszle, wierci się. Krótko mówiąc, nie daje normalnie odpocząć. Wkrótce w rodzinie Larysi wydarzyło się coś miłego. Córka oznajmiła, że spodziewa się dziecka. Matka była zadowolona. Chociaż mały to dużo kłopotów, ale teraz córka będzie miała ważną misję. Macierzyństwo upiększa. Bo przecież martwi się o nią. Jakoś Ariszka nie może znaleźć pracy, nigdzie długo nie zagrzewa miejsca. Jej dyplom technologa nikomu nie jest potrzebny. Ale matka nie mogła jej wykształcić na coś bardziej prestiżowego. Na studia na etacie córka by się nie dostała, a na płatne nie mieli środków. Teraz jednak o pracy myśleć nie trzeba. Trzeba myśleć o dziecku. A zięć niech się martwi, jak zapewnić rodzinę. Ale radość nie przychodzi sama. Zaraz też zrozumieli, że w dwupokojowym mieszkaniu wszystkim będzie ciasno. Jeśli chora babcia przeszkadza dorosłym, to co będzie, gdy pojawi się dziecko? Wcześniej Larisa myślała, że sprzedadzą mieszkanie matki. Będzie coś na nowe mieszkanie dla córki. Kapitał początkowy, że tak powiem. Może wezmą kredyt hipoteczny. Ale póki co wydatki na wesele, tam i z powrotem.
W efekcie szybko wszystko przepuścili i dalej żyli od wypłaty do wypłaty. Ale za to się ubrali, kupili nowy sprzęt, wyjechali na wakacje. Krótko mówiąc, przez kilka miesięcy żyli po swojemu. I oto już u Lubowi Maksimowny trzeci stres w ciągu roku. Śmierć męża, przeprowadzka do córki, a teraz przeprowadzka do wnuka. I ona już była gotowa na to, że i tu będzie przeszkadzać, i tu nie będą jej mile widziani. Córka jej powiedziała, że synowa będzie się nią opiekować. Mówi, że u Tolika z żoną jest przestronna kawalerka, nie mają dzieci i nie planują, bo jego Ola jest zafascynowana tylko karierą. Więc im nie trudno przyjąć ukochaną babcię. I chociaż dla syna z synową to była niespodzianka. Babcię przyjęli. To była jedyna i ukochana babcia Tolika, a on nie mógł jej wyrzucić na ulicę. Jego żona nie protestowała, chyba że tylko narzekała na teściową, która wpadła na ten pomysł. Tak pozbyć się własnej matki, jak szczenię pod drzwi podstawić. Lubow Maksimownie było niezręcznie, wstyd. Ale cóż, już sama za siebie nie odpowiada, a własnego konta nie ma. A nawet gdyby był, to i tak potrzebowałaby pomocy. Toliku, wszystko, oddawajcie mnie do domu opieki. Nie chcę być ciężarem, stanowczo oświadczyła babcia, kiedy nieco się uspokoiła w nowym miejscu. Jaki dom opieki? Ty nie jesteś żadnym ciężarem. Nigdzie cię nie będziemy oddawać, skrzyczała ją synowa. Więcej tak nie mów, bo znowu będę się złościć, zażartowała. W rezultacie starsza kobieta została otoczona w mieszkaniu troską i miłością. Rozpieszczano ją, w niczym nie wyrzucano, a wieczorami wszyscy razem prowadzili rozmowy. Ona opowiadała o swojej młodości, a synowa z zainteresowaniem słuchała i zadawała pytania. Było widać, że jest jej to bardzo interesujące, a nie tylko z grzeczności. Lubow Maksimowna już nawet nie myślała, że w starości będzie jej tak dobrze. Nie wierzyła, że młodzi ludzie dobrowolnie wezmą na siebie opiekę nad osobą starszą. Ola okazała się nie taka karierowiczka, jak ją sobie wyobrażała teściowa. Normalna dziewczyna, która dba o dom, opiekuje się mężem i nie stawia pracy na pierwszym miejscu. Mądra dziewczyna, której udaje się wszystko łączyć. Teraz jeszcze opiekuje się babcią. Jesteś jak anioł, śmiała się synowa. Żadnego kłopotu z tobą, kontakt z tobą to sama przyjemność. Takiej prostoty i otwartości Lubow Maksimowna jeszcze nie widziała. Nadaremnie Larisa tak narzekała. Ale zrozumiałe, że to tylko z zazdrości. Oriszka wcale taka nie jest. Wychowana, myśli tylko o sobie, gdzie by tu coś urwać. A Ola bardziej dba o innych. W efekcie dobro do niej samej wraca.
W takiej ciepłej atmosferze Lubow Maksimowna przeżyła osiem miesięcy, a potem cicho odeszła we śnie. Szczęśliwa i spokojna. Opłakiwali ją tylko wnuk z synową. Oni do niej bardzo przywykli. A córka z wnuczką nawet jej nie odwiedziły przez cały ten czas. Im bez niej było dobrze, własnych zmartwień miała wystarczająco dużo. Larisa wystarczało, że dowiadywała się od syna, że u nich wszystko jest w porządku i dalej żyła swoim życiem. Tam u nich wnuk się urodził, nie było czasu na starszą panią. Gdy matka zmarła, córka tylko trochę się rozpłakała i powiedziała, że skoro już tak, to niech syn zajmie się pogrzebem. Oczywiście syn wszystko zorganizował. A matka nawet pożegnać się nie przyszła. Powiedziała, że ciężko jej jest uczestniczyć w takich uroczystościach. Zwłaszcza, że wnuczek zachorował. Żywi są teraz ważniejsi. Syn nie zaczął obwiniać matki. Niech to zostanie na jej sumieniu. On i Ola zrobili wszystko, aby babcia przeżyła ostatnie miesiące w komforcie. Potem Tolik zadzwonił do matki i poinformował ją, chcę cię ostrzec, że będę sprzedawać babcine mieszkanie. Matka westchnęła, rozumiem, że masz stres. Przecież dopiero co był pogrzeb. Ale syn odpowiedział, ale mieszkanie już dawno sprzedaliśmy. Zapomniałaś, że babcia ma jeszcze jedno mieszkanie? Matka przez chwilę była zdezorientowana. Potem oburzyła się, mówiąc, że to ona sama będzie decydować, co zrobić z tym mieszkaniem. Rzeczywiście zapomniała, że dwupokojowe mieszkanie, w którym mieszkają, jest zapisane na jej matkę. Rodzice kiedyś oddali je jej, a sami kupili jedno w Zadupiach. Ale Larisa się nie martwiła, bo była spadkobierczynią pierwszej kolejności. Odziedziczy i będzie mogła spokojnie żyć dalej. I tu syn oznajmia, że ma pół roku na to, by znaleźć, gdzie się wyprowadzić. Czy przypadkiem nie pogubił się z powodu stresu? Matka nawet zasugerowała mu, żeby poszedł do lekarza, ale Tolik powiedział, że lepiej pójdzie do notariusza, bo babcia sporządziła na niego testament. Okazało się, że Lubow Maksimowna postanowiła w ten sposób podziękować wnukowi, ponieważ to on i jego żona umilili jej ostatnie miesiące życia. Matka próbowała kwestionować testament, ale nic z tego nie wyszło. A syn był zdecydowany. Jak go nie prosiła, nie zgodził się, by oni dalej mieszkali w tym mieszkaniu, nawet nie zważając na to, że mają małe dziecko. Musieli sobie wynająć własne mieszkanie. Młody człowiek nie miał żadnych wyrzutów sumienia. Nie mógł wybaczyć matce, że tak potraktowała babcię. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę, wesprzyj kanał łapką w górę. Nie sprawi ci to wielkiego trudu, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.